Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik cuzamendokupy. Halo, halo, witam Ciebie serdecznie w lekcji świątecznej, w lekcji o Weihnachten, w lekcji bożonarodzeniowej. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o takim właśnie świątecznym temacie, ponieważ nagrywam ten podcast w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale w języku niemieckim myślę, że niewiele się zmieni przez następne kilka, jak nie kilkanaście albo kilkadziesiąt lat, dlatego jeżeli słuchasz tego w przyszłości, to oczywiście temat jest jak najbardziej aktualny i można tego słuchać przez kolejne lata. Super to jest, jak się czegoś raz nauczysz, to już masz święty spokój na lata. No ale nic, zanim przejdziemy do naszych, do naszego świątecznego tematu, to mam dla Ciebie oczywiście ciekawostkę, mianowicie dzisiaj klasyka, czyli taka informacja na temat tego, jak długie potrafią być niemieckie słowa. No to każdy z nas zna, że niemiecki jest takim językiem, który bardzo lubi sobie łączyć słowa w jedno i czasami są takie słowa, które mają po dwa, trzy, cztery, pięć słów w jednym. W sensie to jest jedno słowo, ale my musimy na przykład powiedzieć pięć, żeby to opisać. No i jest takie słówko, jedno z najdłuższych, o ile nie najdłuższe słowo w języku niemieckim, ma siedemdziesiąt dziewięć liter. I teraz ja spróbuję to przeczytać, ale muszę robić wdechy, <laughs> bo to się nie da naraz. Mianowicie, słowo brzmi Donau Dampfschifffahrtselektrizitäten Hauptbetriebswerk Bauunterne... O nie, unter... O nie, od nowa. O Jezu, źle, a już jeszcze tylko dwa mi zostały. Uff, dobra, <clears throat> jeszcze raz. <laughs> Donau Dampfschifffahrtselektrizitäten Hauptbetriebswerk Bau Unterbeamtengesellschaft. Wow, udało mi się. Tłumaczy się to jako Stowarzyszenie Podległych Urzędników Głównego Budynku Utrzymania Dunajskiej Elektrycznej Służby Transportu Parowego. I teraz po polsku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście słów. A to, co przeczytałam, to to jest jedno słowo <laughs> w języku niemieckim. Także e, nieźle, co? Mają naprawdę polot, jeżeli chodzi o łączenie słów. No ale nawet takie proste słówka, które są już złącze-, złączone, to są tak zwane kompozyta, czyli właśnie rzeczowniki złożone. To na przykład jest nawet słowo parasol. Zobacz, parasol to jest Regenschirm. Regen to jest deszcz, a Schirm to jest coś, co ochrania nas, tak, przed deszczem. Mamy na przykład Sonnenbrille, okulary przeciwsłoneczne. Sonne, słońce, Sonne, Brille, okulary i mamy, nie? Także Tischlampe, Tisch, stół, Lampe, lampka. No i lampka taka stołowa do postawienia to jest Tischlampe. Także niemiecki no jest petarda, jeśli chodzi o te, o te słowa. Dobra, mam nadzieję, że ciekawostka udana. A teraz przechodzimy do wyrażeń i słów dotyczących świąt. Aktualnie znajdujemy się w czasie Adwentu.
Adwent to jest adwent po prostu i czas adwentu to jest die Adventszeit. Adventszeit. Pamiętaj, że zawsze zostawiam troszkę czasu, abyś mógł, mogła powtórzyć to głośno. Jak dasz radę, to głośno. To jest bardzo ważne. I w ten sposób się razem też uczymy, tak? Czyli powtarzaj to, co ty słyszysz. Ok, lecimy dalej. Kalendarz adwentowy. No kto nie wie, co to jest? Taki malutkie, że się otwiera to okienka i tam są jakieś słodkości, prezenciki. Kalendarz adwentowy to jest der Adventskalender. Der Adventskalender. Wieniec adwentowy. Wieniec adwentowy to jest der Adventskranz. Adventskranz. Ok? I teraz ja tutaj chyba zrobię krótką pauzę, dlatego że może być tak, że ktoś nie wie, co to jest wieniec adwentowy. U nas nie ma takiej tradycji szczególnej um, dekorowania domu też takim wieńcem adwentowym. I teraz wieniec adwentowy to jest taki właśnie wieniec, na którym znajdują się cztery świeczki. I w pierwszą niedzielę adwentu zapala się pierwszą świeczkę, w drugą niedzielę adwentu zapala się drugą świeczkę, czyli palą się dwie. Zazwyczaj te świeczki takie typowe dla Adventskranz, one mają różne wielkości, po to właśnie, że jak jest pierwsza niedziela adwentu, zapalam tą największą, potem dopalam sobie w drugą niedzielę adwentu drugą, trzecią i czwartą. Są cztery aż do samych świąt, bo są właśnie cztery niedziele adwentowe i wtedy jakby jak już zapalamy tą ostatnią, to one są na równi, bo się zdążyły te poprzednie większe wypalić, tak? I właśnie to jest taki symbol na czas oczekiwania. Zapalamy tę świeczkę na czas oczekiwania na święta Bożego Narodzenia. No i teraz jak są święta Bożego Narodzenia, to są po prostu Weihnachten albo święto Bożego Narodzenia to jest das Weihnachtsfest. Das Weihnachtsfest. Mm, super. Wcześniej mieliśmy Niko, Mikołajki. <laughs> Nie, Nikolajki. Nikolajki, e, nie, Mikołajki. Mieliśmy Mikołajki po niemiecku to jest po prostu der Nikolaustag, czyli Nikolaus. Mikołaj, tak, dzień Nikolaustag. No to jak będzie Wigilia? Wigilia to jest der Heilige Abend. Der Heilige Abend. No i co najczęściej robimy, kiedy są święta? Świętujemy. <laughs> Świętować to jest feiern i na przykład świętować w kręgu rodzinnym to będzie im Familienkreis feiern. Im Familienkreis feiern. Mhm. Dzielimy się opłatkiem. Dzielić się opłatkiem to jest die Oblate teilen. Teilen to jest dzielić, dzielić się. Die Oblate teilen.
Mhm. Oczekujemy na pierwszą gwiazdkę, prawda? Oczekiwać na pierwszą gwiazdkę to jest den ersten Stern erwarten. Den ersten Stern, Stern to jest gwiazda, erwarten oczekiwać. Den ersten Stern erwarten. Mhm, super. Karp. Karp po niemiecku to jest der Karpfen. Tradycyjna ryba na Boże Narodzenie w Polsce. Der Karpfen. Karpfen, karp. Strucla świąteczna, taka klasyczna, bardzo fajne ciasto. Jeżeli będziesz miał, miała okazję spróbować, szczególnie właśnie w Deutschlandzie, to kup sobie taką struclę świąteczną. One są takie charakterystyczne, bardzo dobre. I taka strucla świąteczna, to ona się nazywa der Weihnachtsstollen. Weihnachtsstollen. Makowiec. Makowiec też klasyka gatunku. Musi być. Der Mohnkuchen. Der Mohnkuchen. Mhm, super. Sernik to jest Käsekuchen. I teraz zobacz, wcześniej mieliśmy Mohnkuchen, bo Mohn to jest mak, Käse to jest ser, więc sernik to będzie Käsekuchen. Mohnkuchen, Käsekuchen. Na przykład możesz mieć do tego Apfelkuchen, tak? Jakiś jabłecznik, tego rodzaju rzeczy, czyli Käsekuchen, sernik. Kapusta kwaszona, kapusta kwaszona z grzybami to jest Sauerkraut mit Pilzen. Kapusta z grzybami. Sauerkraut mit Pilzen. Krokiety, die Kroketten, die Kroketten. Proste. Pierogi, die Pirogen. Mhm. Możesz się też spotkać z takim słowem, które brzmi Maultaschen. A Maultaschen to są też takie właśnie kieszonki z ciasta, w, której, w którym jest jakieś wypełnienie. Może to nie do końca są nasze pierogi, ale bardzo podobne i czasami może ktoś nie wiedzieć, jak powiesz, o, my jemy pirogen um, <laughs> w Polsce na święta, to jak powiesz Maultaschen, to na pewno każdy będzie mniej więcej wiedział, jak to wygląda wtedy. Mhm. Barszcz czerwony z uszkami to jest die Rübensuppe, die Rübensuppe mit Teigtaschen, mit Teigtaschen. No i właśnie te Teigtaschen to są takie uszka, ale zwróć uwagę, Teig to jest właśnie takie ciasto jeszcze nieupieczone, można powiedzieć, tak? Teig to jest ciasto, to z czego robimy ciasta czy makarony i takie rzeczy, a Taschen to są torebki i to w zasadzie się zgadza wszystko tak logicznie, jeżeli chodzi o tutaj o słowo niemieckie, nie? Die Rübensuppe mit Teigtaschen, barszcz czerwony z uszkami, okej. Śpiewać kolendy, die Weihnachtslieder singen, die Weihnachtslieder singen. Przystrojać choinkę, stroić, dekorować choinkę, ubierać to jest Weihnachtsbaum schmücken. Den Weihnachtsbaum schmücken.
Mhm. Bombka to jest die Glaskugel, Glaskugel, czyli Kugel to kulka, kula, Glas szkło, Glaskugel, albo ewentualnie Weihnachtskuchen. Ogólnie jak dodasz słowo Weihnachts do wszystkiego, to będzie zawsze coś świąteczne, <laughs> czyli może mieć Weihnachtskugel. Mogę mieć nawet Weihnachtsfrisur, tak? Fryzurę jakąś świąteczną, nie ma problemu. Dobra, Glaskugel, bombka, lametta też takie charakterystyczne anielskie włosy, das Lametta, po prostu lametta. Ok, zapalamy świeczki i to jest die Kerzen anzünden. Die Kerzen anzünden. Geschenke verteilen, czyli rozdawać, yy, rozdawać prezenty. Geschenke geben to też jest dawać prezenty lub po prostu Geschenke bekommen i to znaczy dostawać prezenty. Iść na pasterkę, zur Mette gehen. Zur Mette gehen. I die Krippe to jest szopka żłobek, die Krippe, żłobek. Jeżeli macie dzieci w wieku takim żłobkowym, przedszkolnym, to właśnie die Krippe to też może być żłobek wtedy. Ok, no to jeszcze na sam koniec zostało mi kilka życzeń świątecznych. Klasycznie wesołych świąt po niemiecku to jest Frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten. Mhm. Mamy jeszcze na przykład takie rozszerzone życzenia wszystkiego najlepszego, tak wesołych świąt i dobrego nowego roku. To będzie Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr, czyli wesołych świąt i dobrego nowego roku. Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Mhm. Można też komuś życzyć właśnie wesołych świąt i dobrego jakby wskoku w nowy rok, dobrego rozpoczęcia nowego roku. To będzie Frohe Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Einen guten Rutsch. Dobrego takiego ślizgu w nowy rok, tak? Einen guten Rutsch ins neue Jahr. Okej, super. Bardzo Tobie dziękuję za świąteczną lekcję. Możesz zrobić mi nawet prezent i ocenić ten podcast na Spotify, jeżeli słuchasz tego podcastu na platformie Spotify. Tam jest taka opcja, żeby dawać e, twórcom internetowym, podcasterom gwiazdki, więc jeżeli podcast Ci pomaga w nauce języka niemieckiego, to bardzo się ucieszę. Będzie to dla mnie też fajny prezencik, dlatego że wiadomo, że im więcej osób tego słucha i im lepsze są oceny, tym Spotify to wyżej e, pozycjonuje po prostu. Pamiętaj, że możesz zostać moim patronem lub wykupić komuś nawet subskrypcję na Patronite jako prezent pod choinkę. Taka osoba dostaje wtedy materiały do nauki z podcastem, bo pamiętaj, że oprócz tego, że te, tego słuchasz, to możesz jeszcze dostać materiały, notatki, dostęp do takiej aplikacji, w której można się pouczyć słówek i do grupy na Facebooku. Także zapraszam serdecznie. Linki oczywiście umieszczam w opisie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
P S muszę jeszcze dodać, ponieważ <laughs> zapomniałam, że następny odcinek powinien być dwudziestego szóstego grudnia, to są święta, więc ja już sobie i Wam też odpuszczam. Jeżeli masz jakieś zaległości z podcastem, to zachęcam do zapoznania się, ponieważ no, dzisiaj był trzydziesty dziewiąty odcinek, um, także czterdziesty przed nami, ale trzydzieści dziewięć odcinków, więc e, sprawdzaj, zobacz, powtórz i słyszymy się już w przyszłym roku w odcinku o postanowieniach noworocznych. Do usłyszenia, ciao, ciao! Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik cuzamendokupy.